Siema, dzisiaj właśnie teraz ogłaszam wyniki tutejszego konkursu na właśnie awatar na YouTube dla mnie. Tam było około 15 prac. Niektóre były bardzo dobre, niektóre były bardzo słabe, ale wybrałem z nich jedną. Właśnie też dziękuję Wam bardzo za udział w tym konkursie, ale niestety zwycięzca jest tylko jeden. Zaraz właśnie ogłoszę. I jeszcze jedno. Niektórzy wysyłali mi takie coś, że była taka strona i na której można było robić swój awatar. I oni tylko to brali swój nick. To był kiepski projekt, tyle wam powiem. No i tutaj już pokazuję awatar, który wygrał. Oto on. Przybliżenie. Tak to wygląda. Właśnie on będzie widniał na YouTubie. Naprawdę bardzo dobry awatar, bardzo fajny sposób. I widać, że tu było coś robione, a nie jak w niektórych. Tylko dodam napis. Tu widać te tło, oczywiście wszystko. No, a właśnie wygrał ten konkurs, wygrała Mr. Gunfer. To jest taki nick, zaraz pokażę na YouTubie jej właśnie konto. Gratuluję naprawdę bardzo. Słuchawki będą lecieć, tylko podbij na PW i podaj swój dokładny adres, to wyślę. Mam nadzieję, że oglądasz ten filmik. Pozdrawiam cię. Tutaj. Ona komentowała mój filmik chyba. Zaraz tutaj wyczaimy. Nie wiem, czy w tym filmiku, czy w tamtym. Tak, jest tutaj, widzę jej komentarz. To jest ona. To jest jej profil na YouTubie. Mr. Gunfer, gratuluję bardzo. Dziękuję za udział w konkursie. Wyślij mi twój adres dokładny, tak? To tutaj słuchawki wyślemy. Dziękuję wszystkim za udział w konkursie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTube.